Święta wielkanocne mówią nam, że Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał. On żyje, jest naszą nadzieją, jest najpiękniejszą nowością tego świata. Wszystko, czego dotknie, mówił młodym papież Franciszek, odnawia się, odradza, napełnia miłością i życiem. On żyje i chce, abyś żył. Oto przesłanie tych świąt, świąt życia, odnowionej nadziei, świąt, w których przyjmujemy wezwanie Chrystusa do życia nowym życiem. Przez chrzest zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć i weszliśmy w nowe życie, jak On powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Dlatego te święta są świętami życia, świętami nadziei, świętami naszej przyszłości. Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, próżna by była nasza wiara, próżne nasze przepowiadanie. On zmartwychwstał i żyje, i my z Nim żyć będziemy na wieki. Przekazujmy więc w te święta radość i prawdę zmartwychwstania Chrystusa. Dzielmy się nią z naszymi najbliższymi, w domach, przy rodzinnych stołach, także we wspólnotach, w których żyjemy. Niech ona napełnia nasze serca ufnością i nadzieją. Niech pozwala nam wierze otwierać się na perspektywę nowego życia. Niech mobilizuje nas do miłości odważnej, miłości zaangażowanej, miłości, która zdolna jest dzielić się darem życia z tymi, którzy są wokół nas. Radosnych, błogosławionych, pełnych Bożego Ducha świąt Zmartwychwstania Pańskiego.